Kochani, będziemy dzisiaj mówić, kontynuować niejako to, co było mówione ostatnio. Otóż powiedzieliśmy ten werset z Ewangelii Jana, to jest Ewangelia Jana, 14 rozdział, 6 werset, więc przeczytamy go sobie od razu. I ten jeden werset podzieliłem sobie na trzy kazania, ponieważ to jest szalenie istotny werset Pisma Świętego. No i teraz jak już trzy razy albo kilka, kilkanaście razy go sobie przeczytamy, to myślę, że zapamiętamy. I dobrze jest, żeby to pamiętać do końca swoich dni i powtarzać najczęściej jak się da. Ale może przeczytamy sobie od początku, z kontekstu, od pierwszego wersetu do siódmego. Tu jest napisane tak. Niech się nie trwoży serce wasze, Ewangelia Jana, 14 rozdział od pierwszego wersetu. Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego jest wiele mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. W angielskim jest tutaj napisane pałaców, takich posiadłości. No tutaj tak <laughs> mieszkań troszeczkę chyba średnio to tłumaczenie oddaje sens tego, co jest prawdziwe, no bo chyba to nie są żadne mieszkania takie, jak my mamy wyobrażenie, prawda? To są jakieś pewnego rodzaju posiadłości w niebie. W domu Ojca mojego jest wiele posiadłości. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem, tam i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Wtedy odpowiedział mu Jezus: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Gdybyście byli mnie poznali i Ojca mojego byście znali. Odtąd go znacie i go widzieliście. No i ten nasz szósty werset jest tym wersetem przewodnim, o którym sobie mówiliśmy tydzień temu, też dzisiaj będziemy mówić i następnym razem, przy następnej okazji też będziemy mówić, bo jeszcze jest to napisane, że Jezus nie tylko jest drogą i prawdą, ale jest też życiem. Odpowiedział mu Jezus Tomaszowi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Tydzień temu mówiliśmy sobie o tym, że Jezus jest drogą i On jest jedyną drogą, która istnieje na tym świecie, która prowadzi do jakiegoś sensownego miejsca. Żaden inny człowiek, żadna inna filozofia, żadna ideologia, żadna religia i żadne myślenie i żadne opinie i żadne dowody naukowe, nic nie może być dla nas drogą taką, jaką jest Jezus. Więc tylko Jezus jest drogą, tą prawdziwą drogą. I o tym sobie mówiliśmy tydzień temu. Jeśli ktoś nie był i chce sobie to odsłuchać, to zapraszamy do internetu. Tam w internecie jest możliwość sobie przesłuchania tego kazania. Dzisiaj natomiast mówimy o tym, że Jezus jest prawdą.
I to tak z pozoru wydaje się, że to jest taka dosyć prosta rzecz. Przechodzimy być może nad tym do porządku, kiedy czytamy, myślimy, dobrze, to jest takie bardzo oczywiste, że Jezus jest drogą, że Jezus jest prawdą i życiem. Ale chciałbym, żebyśmy się dzisiaj troszeczkę zatrzymali i pochylili nad tym słowem, zastanowili, co to w praktyce oznacza dla każdego z nas, jakie to ma znaczenie w naszym życiu, że Jezus jest prawdą. Myślę osobiście, moi drodzy, że bardzo wielu z nas i tych, którzy są niewierzący, i tych, którzy są niewierzący, poszukują na co dzień prawdy. My bardzo byśmy chcieli wiedzieć, bardzo byśmy chcieli często, wiecie, żeby ludzie o nas powiedzieli coś dobrego. Kreujemy się na pewnych ludzi. Wiecie, są takie badania, które mówią o tym, że my, wrzucając swoje wizerunki i zdjęcia do internetu, chcemy, żeby ludzie widzieli nas tak, jak my byśmy chcieli siebie widzieć. Tak? Czyli wrzucamy na przykład zdjęcia ze swoimi dziećmi, z rodzinką, jeśli chcemy, żeby ludzie myśleli o nas, że jesteśmy ojcami, którzy troszczą się o swoje dzieci i spędzają czas z rodzinką. Niektórzy wrzucają do internetu zdjęcia z swoimi dziećmi, ale na co dzień z dziećmi ich nie ma, ale kiedy tylko pójdą na spacer, robią zdjęcie i wrzucają do internetu na przykład. Chcą, żeby to było prawdą. Bardzo by chcieli, żeby to było prawdą, że prawdą, żeby było to, że są wspaniałymi ojcami. Natomiast prawda jest taka, że wrzucają tylko zdjęcia do internetu, prawda? No i podobnie jest też, zresztą tak było ostatnio u mnie, no tak to już jest i chyba się tego nie przeskoczy. I nie ma takich ludzi, którzy by chcieli, którzy by zrobili inaczej, wiecie. Znacie takich ludzi, którzy by chcieli wrzucić swoje zdjęcie, powiecie tak, zrób mi zdjęcie, pierwsze jakie zrobisz, od razu wrzucam do internetu. Nie, tylko robimy tak, że idziemy na sesję. Ostatnio miałem właśnie sesję, bo musiałem zrobić zdjęcia do tej kampanii swojej. No i tych zdjęć tam było chyba 1000. Z tych 1000 wybrała pani fotograf kilkadziesiąt, z tych kilkudziesięciu wybraliśmy jeszcze 8 i z tych 8 dopiero te 2 i tak dalej, i tak dalej. I pewnie, ja się nie znam na tym, ale pewnie tak jest, że oprócz tego, że się wybiera z tych iluś set dziesiątek tysięcy zdjęć te jedne właściwe, to oprócz tego, że się jeszcze wybierze, to potem się je jeszcze retuszuje. Efekt jest taki, że czasami jak spotykamy na ulicy kogoś, kogo zdjęcie widzimy w internecie, to się okazuje, że zaraz, to jesteś ty, czy to nie jesteś ty? No, nie jestem pewny, czy to jesteś ty, więc to taka nie jest do końca prawda. Albo w ogóle to nie jest prawda, prawda? Jakaś iluzja. No ale tak byśmy wszyscy chcieli. I bardzo też chcielibyśmy, żeby ludzie nie tylko nam mówili o naszym wyglądzie zewnętrznym, na który zresztą nie mamy żadnego wpływu i nie jest to od nas zależne, co jest irracjonalne totalnie, ale też byśmy chcieli, żeby ludzie wiedzieli, że my mamy szczytne intencje, że jesteśmy wspaniałymi ludźmi. Każdy z nas myśli o sobie, że chciałby, żeby on był taki wspaniały, cnotliwy, szlachetny i dobroduszny. Wszyscy byśmy tak chcieli o sobie myśleć. Natomiast tylko Pan Bóg wie, co leży na dnie naszej duszy, tak jest napisane w Piśmie Świętym. On zna prawdę i On kocha prawdę, która jest schowana na dnie duszy i On doskonale wie, co jest w nas. On zna nas po prostu od samego początku, jeszcze przed tym, zanim się narodziliśmy, do samego końca. Będzie znał naszą drogę. Więc zastanówmy się nad tym, co to znaczy, że Jezus jest prawdą. Co to znaczy, że Jezus jest prawdą? Wiecie, był taki kaznodzieja amerykański, nawet jego nazwiska nie jestem w stanie wypowiedzieć. W każdym razie pisze się Sproul, Richard bodajże Charles Sproul, nie pamiętam to mam tutaj tylko inicjały napisane. On powiedział tak, powiedział taki cytat, że prawda nie jest definiowana przez żaden subiektywny standard. Nie ma żadnych subiektywnych standardów, które mogłyby opisać i zdefiniować prawdę. Prawda jest określona tylko i wyłącznie przez źródło samej prawdy, czyli przez Pana Jezusa Chrystusa. Nie ma na tym świecie nikogo i niczego, co byłoby w stanie podać nam definicję prawdy. Bo tak naprawdę prawda to nie są słowa, to nie są nawet czyny, tylko prawda to jest pewna rzeczywistość, którą jest Jezus. Jezus jest tą rzeczywistością, która jest prawdą. Więc cokolwiek byśmy chcieli zestawić i czegokolwiek ludzie poszukują, w Piśmie Świętym jest napisane, że Piłat zapytał Jezusa, co to jest prawda. Pamiętacie, takie słowa on powiedział, co to jest prawda? W sercu naszego, każdego z nas, w sercu wszystkich ludzi jest, wierzę w to, że jest głębokie wołanie, znajduje się głębokie wołanie o prawdę. My byśmy chcieli poznać prawdę, chcielibyśmy wiedzieć, co jest prawdą. Wiecie, ja rozmawiam z różnymi ludźmi i czasami mówię tym ludziom o tym, że ja jestem bardzo spokojny i szczęśliwy, dlatego że mam w swoim życiu wyznacznik pewnych wartości i prawdę, którą jest Jezus Chrystus. I to daje mi poczucie spokoju, dlatego że wiem, że nie muszę już szukać tej prawdy. Bardzo wielu z nas ma pewien styl życia, wielu ludzi niewierzących, którzy nie znają Jezusa Chrystusa, mają styl życia, który prowadzą i to jest styl chodzenia życia po omacku, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, nie wiadomo jak. I wydaje nam się, że my w coś wierzymy, ale tak naprawdę w nic nie wierzymy, bo nie ma żadnego odniesienia. Nie ma żadnej linii, do której byśmy mogli się, żadnego pionu, do której byśmy mogli to zestawić. Natomiast Jezus jest tą prawdą i jest tym pionem, z którym możemy zestawić wszystko, bo to On jest odniesieniem wszystkiego i On jest tym pewnym, najpewniejszym standardem, bo to tylko On jest prawdą. I to daje nam poczucie naprawdę wielkiego spokoju w moim życiu i wierzę, że tym, którzy w taki sposób postępują również. Wczoraj w radiu jechałem samochodem i słyszałem kilkakrotnie o tym. Jest bardzo ciekawe i to jest też nie tylko w Irlandii, ale też w wielu krajach takie rzeczy się dzieją i coraz częściej one się wydarzają.
Otóż, kochani, w Irlandii wczoraj odbyło się referendum w sprawie zmiany definicji rodziny w ustawie zasadniczej, czyli w konstytucji. Ustawa zasadnicza to jest konstytucja. No i odbyło się referendum i sam wynik tego referendum, może wiecie, nie jest taki istotny dla mnie osobiście, ale istotne jest to, że takie rzeczy w debacie publicznej coraz częściej się dzieją i one się podnoszą i ludzie chcą o tym rozmawiać. A sprawa dotyczyła tego, że w konstytucji było napisane o tym, że małżeństwo tylko jest rodziną. Jest napisane cały czas, bo tak zostało, że małżeństwo jest rodziną, natomiast pewne grupy społeczne i pewni lobbyści chcieli to bardzo zmienić i dlatego zebrali jakieś tam podpisy. Doszło do tego, że to referendum powstało, że się odbyło to referendum i chciano przegłosować zmianę w brzmieniu, że to nie małżeństwo jest rodziną, tylko tam było napisane, że każda kochająca się para jest rodziną, bodajże tam, czy coś takiego. Możemy sobie doczytać, ja dokładnie tam nie pamiętam. W każdym razie kilkakrotnie to wczoraj w radiu słyszałem. Więc były pewne kobiety, które się odzywały, były cytaty, były wypowiedzi puszczane, które były takie poirytowane, zdziwione, mówiły, że będą walczyć o to, że to jest już przestarzałe, to prawo, to jest archaiczne i że powinno się to zmienić. Dzisiaj to jest nieprzystosowane do dzisiejszych czasów. Dzisiejsze społeczeństwa żyją inaczej, wolnym życiem, swobodnym życiem. To już dzisiaj tak nie jest. Rzadko kto bierze mały ślub kościelny i tak dalej, i tak dalej, prawda? No i dlaczego ja o tym mówię, moi drodzy? Dlaczego to jest takie ważne? No to jest bardzo istotne, dlatego, że prawda ze swojej definicji się nie zmienia. Jeśli coś jest prawdą, to nie może się to zmienić. Jeśli, wiecie, konstytucja, ona, ta w Irlandii i ta w Polsce, była pierwsza konstytucja, była druga konstytucja, pewnie będą jeszcze jakieś następne i one się zmieniają. Prawa kościelne również się zmieniają, powstają jakieś prawa wewnętrzne. Natomiast Jezus Chrystus, który jest ucieleśnieniem i urzeczywistnieniem, uosobieniem prawdy, nigdy się nie zmienia. Dlatego nie może być nic innego prawdą, jak tylko Jezus Chrystus. I w naszym życiu to jest coś, o co powinniśmy dbać, o co powinniśmy walczyć, czego nigdy nie powinniśmy zostawiać i odpuszczać, nigdy przenigdy. Dlatego, że tylko Jezus jest prawdą. I dlatego ludzie, mówię o tym dlatego, że ludzie będą się szamotać do końca swoich dni na tej ziemi. Nie będą wiedzieć, gdzie mają iść, czy w prawą stronę, czy w lewą stronę, czy do przodu, czy małżeństwo to jest rodzina, czy nie jest rodzina. Nie będą wiedzieć. Bez Jezusa Chrystusa będą po omacku kroczyć na tej ziemi. Kiedy my mamy Pismo Święte, to my doskonale wiemy, jak Pan Bóg stworzył kobietę, mężczyznę. Wiemy, po co to było, wiemy, czytamy Pismo Święte, możemy otworzyć w każdej chwili, możemy przeanalizować sobie, dobrze, to w takim razie jeszcze raz sobie spojrzymy, jeszcze raz to przeczytamy. Dlatego, że Pan Jezus zostawił nam swoje słowo On jest Słowem też. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Dlatego ta prawda została nam tutaj przekazana w postaci Pisma Świętego i możemy tam do tego Słowa Bożego, dlatego tak ważne jest mieć Pismo Święte w swoim sercu, nie tylko czytać je, ale mieć je w swoim sercu. Dlatego, że kiedy będziemy, jak to w Starym Testamencie było, nosić je jako przepaskę na swoich oczach, jako znak na swoich drzwiach, jako znamię i tak dalej, i tak dalej, że będzie to dla nas żywe, będzie to dla nas prawdziwe, będzie to czymś, czym żyjemy. Wtedy te wszystkie rzeczy, które będą się odbywały, jakieś referenda, jakieś tam wybory, jakieś tam rzeczy, one się będą odbywały, ale one będą tylko mogły być porównywane z Jezusem Chrystusem, który jest prawdą. Wszystkie te rzeczy, które się uczymy, nauka, historia, wszystko, co bierzemy ze szkoły, to może być tylko porównane do Jezusa Chrystusa, który jest prawdą. To nigdy nie będzie prawdą w żadnej nawet malutkiej części. To będzie tylko mogło być zestawione z prawdą, zderzone z Jezusem Chrystusem, który jest prawdą. Greckie słowo naprawdę to jest aletheia i ono oznacza nie tyle jakieś słowo, nie tyle jakąś definicję, ale ono oznacza rzeczywistość. Pewną rzeczywistość i pewną realność, która stoi w sprzeczności z iluzją. Bo rzeczywistość i pewna rzeczywistość, pewna realność stoi w sprzeczności z iluzją. I to wszystko, co się dzieje na świecie dzisiaj, moi drodzy, to jest iluzja. Po prostu to jest iluzja. Te wszystkie rzeczy, które ludzie tworzą, te prawa, które ludzie tworzą, one są po prostu takie, że one się kończą. W pewnym momencie pękają jak bańka, to wszystko się kończy. W pewnym momencie przychodzi ktoś inny i dotyka tylko tego i to wszystko może runąć w jednym momencie, dlatego że ktoś inny przyjdzie i coś zmieni. Tak samo jest z nauką. Są ludzie, którzy tak w swojej zadufaności mówią, że śmieją się z ludzi wierzących i mówią, co ty za bajki mi tu opowiadasz, człowieku? Nauka jest królem i panem życia. Tylko że nauka również nie jest prawdą, bo nauka jest stworzona przez człowieka i nauka się zmienia. To, co było kilkaset lat temu, wierzono, że to przecież Ziemia kręci się wokół Słońca. No to był Bóg dla wielu ludzi. Że to tak naprawdę Ziemia kręci, że jak to jest, tak? Że to Ziemia kręci się wokół Słońca, że Słońce wokół się kręci się wokół Ziemi i tak dalej, tak? I ludzie w to wierzyli i palono ludzi za te wszystkie fałszywe nauki i tak dalej. Dzisiaj się to wszystko zmieniło, technologia się zmienia, nauka się zmienia, o szczepionkach rozmawiamy, prawda? Później się okazuje, że te szczepionki jednak nie miały sensu, albo że miały sens. Cały czas są nowe badania. To wszystko jest jednym wielkim eksperymentem na tym świecie, jedną wielką iluzją. Tylko Jezus Chrystus jest prawdą, z którą możemy żyć jako spokojem dla naszej duszy, kochani. Tylko Jezus Chrystus jest prawdą, prawdziwą prawdą.
I jeszcze chcę wam powiedzieć, że prawda to też nie fakty. Prawda to też nie fakty, bo fakty też są subiektywne często. Niestety prawda to, bo możemy powiedzieć, prawda to fakt to prawda. No nie, prawda to nie fakt. Możemy się zastanowić, tak troszkę filozoficznie się nad tym zastanowić. Tylko Jezus Chrystus jest prawdą. Bo faktem na przykład może być to, że wziąłem rozwód. I ktoś powie, ja wziąłem rozwód, to jest faktem i to nie moja wina, bo to jest jej wina. A ktoś inny powie, faktem jest, że to jest twoja wina, ale faktem jest, że to nie jest moja wina. I tak sobie możemy rozmawiać o tych faktach. Ale to są tylko rzeczy, które są poddane naszym emocjom i uczuciom, a prawda to niestety nie uczucia i emocje nasze, nasze odczucia. To nie jest prawda. Prawda to jest coś boskiego, a nie ludzkiego. Prawda jest skończona i absolutna, a nie cząstkowa. Prawda jest ostateczna i pełna. I zawsze występuje tylko w liczbie pojedynczej. Nie ma dwóch prawd. Taki filozof, teolog Schaeffer powiedział, że chrześcijaństwo to nie jest serią różnych prawd, ale jest to prawdą jedyną pisaną z dużej litery. To jest jedyna prawda, która jest pisana z dużej litery. W Piśmie Świętym jest bardzo wiele, też nie będziemy czytać tego wszystkiego dzisiaj, co jest napisane. W Psalmie 31, 5 werset, że Bóg jest Bogiem prawdy, że Jezus Chrystus jest pełnią łaski i prawdy, że Słowo Boże jest słowem prawdy, że Twoje słowo jest prawdą. Mamy wiele napisane w Piśmie Świętym tych rzeczy. Warto czytać Pismo Święte każdego dnia jak najwięcej, tylko ile tylko możemy. Polecam naprawdę. Ale na koniec jeszcze chciałbym przeczytać tą historię, która pokazuje, czym jest prawda dla nas w chrześcijaństwie w działaniu. Prawda w takiej rzeczywistości. Ta prawda, z którą kiedy się stykamy, zmienia nasze życie. I tej prawdy życzę każdemu z nas. I takiej prawdy życzę każdemu z nas i nie tylko nam, ale też każdemu, kto jest człowiekiem, który jeszcze cały czas poszukuje tej prawdy. Kiedy się zderzymy z prawdą, tą prawdą, którą tu czytamy w Piśmie Świętym, wtedy nasze życie będzie zupełnie inne, dlatego że będziemy pewni do końca naszych dni, że nie ma żadnej innej prawdy poza Jezusem Chrystusem. Tylko Jezus Chrystus jest prawdą. A więc 4 rozdział Ewangelii Jana. Przeczytamy sobie teraz kilkanaście wersetów. Czwarty rozdział może od 9, bo całego tego rozdziału nie będziemy czytać, ale przeczytamy od 9 wersetu.
Wtedy niewiasta samarytańska, 4 rozdział Ewangelii Jana, 9 werset. Wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. Odpowiedział jej Jezus, odpowiadając jej Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Mówi do niego: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka, skądże więc masz tę wodę żywą? Czy może ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Odpowiadając jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie pragnąć. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Rzecze do niego niewiasta: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, aby czerpać wodę. Mówi jej: idź, zawołaj swojego męża i wróć tutaj. Odpowiedziała niewiasta, mówiąc: nie mam męża. I to jest, moi drodzy, fakt. To był fakt, ale to nie była prawda. Nie mam męża. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Nie miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. Na tym się zatrzymamy, kochani. Kiedy zderzamy się z Jezusem Chrystusem, który jest rzeczywistością, który jest ucieleśnieniem prawdy, to nasze fakty w naszym życiu, nasze emocje, nasze uczucia, to, co byśmy bardzo pragnęli głęboko w naszych sercach, każdy z nas ma różne pragnienia i bardzo byśmy wołali o uwagę często, o to, żebyśmy byli wysłuchani, o to, żeby ludzie mogli nas zrozumieć, żeby mogli zrozumieć naszą historię. Bardzo byśmy tego chcieli. I żyjemy na tej ziemi myśląc, że być może przyjdzie taki moment, że ktoś nas zrozumie, że ktoś nas wysłucha, że ktoś będzie wiedział, dlaczego wydarzyło się to, co się wydarzyło, dlaczego zrobiłem błąd, który zrobiłem. Ale nikt niestety na tej ziemi nie będzie w stanie tego zrobić, bo nikt i nic na tej ziemi, i żadna filozofia, i żadna ideologia, i żadna religia, i żaden człowiek nie jest prawdą, tylko Jezus Chrystus. Więc tylko kiedy spotkamy prawdę, kiedy zderzymy swoje życie, swoje myśli, swoje uczucia, swoje głębokie, niewypowiedziane pragnienia z Jezusem Chrystusem, tylko wtedy możemy doznać zrozumienia przez prawdę. Tylko wtedy możemy spotkać się z prawdą i to ta prawda, to jest coś, co jest trudne do wyjaśnienia, Ale to tylko Jezus Chrystus, który jest prawdą, może przychodząc do naszego życia, wypełniając nas sobą, może wypełnić nas sobą, czyli prawdą. I wtedy się skończą poszukiwania. Wtedy się skończą te wszystkie nasze wyścigi, takie wojny, czy bardzo często, batalie nasze. Bardzo często one wypływają z tego, że my bardzo byśmy chcieli, żeby ludzie nas zrozumieli, żeby zrozumieli, co jest prawdą. Tak naprawdę myśmy mówimy, że nie, nie, prawdą jest to, że ja kiedyś, jak byłem mały, to kłóciłem się z kimś, bo ktoś mnie zostawił, i zaczynamy mówić swoją prawdę. Ale dopóki Jezus Chrystus nie wypełni nas, całego naszego serca swoją prawdą, to niestety nigdy nie będziemy w stanie doznać tego oczyszczenia, tego zrozumienia, tej wolności, tej ulgi, ponieważ nikt nigdy nas nie będzie w stanie zrozumieć w taki sposób jak Jezus, który przychodzi do nas, wypełnia nas swoją prawdą i wtedy w tym momencie rozumiemy, że jest ktoś, kto ma w sobie pełnię prawdy, kto jest ucieleśnieniem prawdy, z kim możemy zestawić wszystko i On wie wszystko, i On rozumie wszystko, i On zna każdą naszą myśl z daleka. I w tym momencie, kiedy ta niewiasta zderzyła się z Jezusem Chrystusem, który był i jest i będzie prawdą, to jej życie zupełnie się zmieniło. Czytamy dalej, nie będziemy teraz czytać wszystkiego, że ona poszła, rozgłosiła wszystkim ludziom i ona doznała wtedy zupełnego takiego oczyszczenia całego swojego życia. Zrozumiała, że jest ktoś na tej ziemi, w końcu spotkała kogoś, kto doskonale rozumie jej życie. Kto nie tylko rozumie jej życie, kto zna jej życie, kto wie o wszystkim, co jej się wydarzyło w jej życiu, ale też ktoś, kto jej nie potępia, ale ją zaprasza do siebie, żeby mógł żyć, żeby ona mogła żyć z nim, żeby mogła być z nim, żeby mogła chodzić za nim, żeby mogła zawsze uciekać do niego we wszystkich tych swoich dylematach, tych swoich zmaganiach, tych pragnieniach, tej walce i tej ucieczce być może czasami. Bo zrozumiała, że jest ktoś na tej ziemi. W końcu poznała kogoś, kto jest prawdą. I od tej pory jej życie zupełnie się zmieniło. Jezus powiedział, miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. I gdyby dzisiaj ktokolwiek z nas stanął tutaj na środku, to Pan Jezus zrobiłby to samo z nami. By powiedział dokładnie, strzeliłby dokładnie w setkę, w samo sedno naszego serca, w jednym zdaniu, w jednym wersecie, by mógł powiedzieć wszystko, co nas wie. I to by nas rozwaliło całkowicie. Jego prawda jest prawdą skończoną i absolutną na temat naszego życia. Ale też ta wspaniałość i ta piękność tej prawdy polega na tym, że Jezus zaprasza nas do siebie i mówi do nas tak: skończ już swój pościg za prawdą. Skończ już swój pościg za tą akceptacją, żeby ludzie mnie zaakceptowali, żeby ludzie mnie pokochali, żeby ludzie mnie podziwiali, żeby ludzie mówili, że jestem piękna, że jestem człowiekiem sukcesu.
Skończ to wszystko i przyjdź do mnie, a ja ci powiem, co o tobie myślę i ciebie nie potępię, ale powiem, że ciebie kocham takim, jakim jesteś. I chcę, żebyś spędził ze mną całą resztę swojego życia. Bo tylko ja jestem prawdą. Nikt inny nie jest i nie będzie, i nie był, i nie jest w stanie być prawdą, dlatego że tylko ja, jako słowo, które stało się ciałem, jestem prawdą. I do tego nas wszystkich zachęcam, kochani, żeby w naszym życiu, w każdym momencie naszego życia, możemy żyć w tym życiu, jesteśmy ludźmi oczywiście, to się nie zmieni. Być może nadal będziemy chcieć kwiatki od mężów albo od mężczyzn na Dzień Kobiet. To jest naturalne, to wcale nie jest złe. Ale w głębi naszego serca Pan Bóg chce, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy znali tego, który jest prawdą. Żebyśmy mogli powiedzieć, możesz dać mi prezent, może o mnie zapomniałeś dzisiaj, może zapomniałeś o moim święcie, może zapomniałeś o moich urodzinach, może zapomniałeś o tym, żeby mi złożyć życzenia, może zapomniałeś mi dać jakąś nagrodę, ale to wtedy wszystko jest takim, naprawdę jawi się takim emocjonalnym bełkotem w naszym życiu. Nic nieważne, papką taką, naprawdę, kiedy my mówimy, może być, może nie być, może tak się stać, może ktoś mnie zignorował, może ktoś mnie zlekceważył, może ktoś mnie nie kocha, ale mam w swoim życiu prawdę Jezusa Chrystusa, który doskonale zna moje życie i który mnie kocha takim, jakim jestem i zawsze mnie zaprasza do siebie i zawsze jest otwarty na to, żeby mnie przyjąć, pomimo prawdy, którą On jest i którą wie o mnie doskonale. Amen. Amen, moi drodzy. Do tego nas wszystkich zachęcam. I wtedy nasze życie będzie zupełnie inne. Będziemy wolni od ludzi, którzy są wokół nas, od sukcesu, od tego wyglądu zewnętrznego, na który nie mamy wpływu, od tego wszystkiego, co jest takie zewnętrzne i powierzchowne bardzo zupełnie, naprawdę. Halleluja. Powstańmy, kochani, pomódlmy się, podziękujmy Panu Bogu za to, że tylko On jest prawdą i tylko On był prawdą i tylko On będzie prawdą i nic innego i nikt inny nie będzie prawdą w naszym życiu. I żeby to mogło być coś, co jest w naszym życiu utwierdzane, żeby mogło być zakopywane głęboko w naszych sercach. I żebyśmy nigdy nie zbłądzili, nie zostawili tej prawdy w naszym życiu. Jezusa Chrystusa, który jest czymś najcenniejszym. Amen.